dwudziestego szóstego października Odra Wodzisław podejmowała na własnym stadionie L Z S Leśnica. Gospodarze ten mecz zaczęli bez grającego trenera Grzegorza Jakosza, który postanowił tego dnia nie wybiegać na boisko. A pojedynek Odry z Leśnicą był szczególnym meczem dla Bartłomieja Gwiaździńskiego, który do Odry trafił właśnie z zespołu Leśnicy. W ataku wystąpił Mateusz Krupa. Czy jego występ należy zaliczyć do udanych?
Bramkarz Łukasz Wojtyś, Miejski
Zobaczycie, oglądając materiał wideo. Początek tego meczu pokazał, że żadna z drużyn nie zamierza rzucać się za wszelką cenę do ataku. Odra pierwszą groźną sytuację stworzyła sobie w dwudziestej drugiej minucie meczu. Z rzutu wolnego uderza Artur Gać, strzał w światło bramki, ale zbyt słaby, by zaskoczyć Kasprzyka. Osiem minut później niemal kopia tej sytuacji, ale Artur Gać tym razem trafił w mur zawodników gości. Leśnica próbowała wyjść szybką kontrą, na szczęście Odry bezskutecznie. W trzydziestej dziewiątej minucie meczu goście domagali się odgwizdania rzutu karnego. Rzekomy faul w polu karnym popełnił zdaniem przyjezdnych Mateusz Łobaczewski. Sędzia Białowąs pozostał jednak niewzruszony. Do przerwy zatem zero do zera. Wynik ten nie zadowalał gospodarzy, którzy do końca roku muszą walczyć o trzy punkty w każdym meczu.
Odra Wodzisław jest organizatorem akcji Południowa Brama Polski. Sponsorem klubu jest również firma Instalmet. Wyroby.
Osiem minut po przerwie Wodzisławianom w końcu udało się zdobyć bramkę. Największą robotę przy tej bramce wykonał Bartłomiej Gwiaździński, który posłał kapitalną piłkę na prawo do Tomasza Młynka. Ten zagrywa płaskie dośrodkowanie w pole karne, a na piątym metrze umiejętnie znalazł się Mateusz Krupa, wyprowadzając Odrę na prowadzenie.
Mamy wreszcie bramkę na Bogumińskiej.
pięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Leśnica szuka wyrównania, zejście do środka, ładne uderzenie, Łobaczewski odbija i zagrożenie pod bramką Odry oddalone.
Bramkę.
To była jedna z nielicznych okazji ekipy Stanisława Wróbla. Cztery minuty później bardzo podobna sytuacja do tej bramkowej. Mateusz Balcer na prawej stronie boiska.
Piłka trafia do Tomasza Młynka, który zagrywa futbolówkę w pole karne. Tam jest Mateusz Krupa. Dochodzi do strzału. Uderzenie zablokowane, jest dobitka. Bramka dla Odry, ale sędzia nie uznaje, bo zawodnik z Leśnicy zagrał piłkę ręką. Arbiter tego meczu powinien w tej sytuacji zastosować przywilej korzyści, a gwizdek został użyty zdecydowanie zbyt wcześnie. Powinno być dwa do zera, a Odra będzie musiała raz jeszcze pokonać Kasprzyka, tym razem z rzutu karnego. Do piłki podchodzi Artur Gać i na szczęście arbitra tego meczu pokonuje Kasprzyka. Odra Leśnica dwa do zera.
Druga bramka dla zespołu Odry. Strzelcem nasz najlepszy snajper oznaczony z numerem siedem, Artur Gacz. Krzyknijmy razem. Kto strzelcem bramki? Artur! Krzyknijmy razem. Kto?
siedemdziesiąta druga minuta meczu. Bartosz Zyguła ma bardzo dużo czasu. Krótkie rozegranie piłki, która z powrotem trafia do Zyguły. Ten wykorzystuje lukę w obronie Leśnicy, strzał na bramkę. Celny, ale niestety zbyt słaby. W osiemdziesiątej szóstej minucie meczu po dośrodkowaniu z rzutu rożnego goście strzelają kontaktową bramkę. Bierne zachowanie obrońców Odry, którzy w żaden sposób nie przeszkodzili graczowi gości uderzyć piłki głową i zdobyć bramki dla Leśnicy. W końcówce meczu Odra mogła podwyższyć ten wynik. Mateusz Krupa walczy o futbolówkę na prawej stronie boiska. Poradził sobie z obrońcą gości. Zagranie do Artura Gacia. Zawodnikowi Odry wyraźnie zabrakło w tej sytuacji sił i nieco zagubił się w tej akcji.
Odra wygrała zasłużenie dwa do jednego. Strzelcami bramek Mateusz Krupa oraz rzutu karnego Artur Gacz.
Do końca tego meczu wynik nie uległ już zmianie.
Krzykniemy zatasował drugą bramkę rzutu karnego.
Odra wygrywa drugi mecz z rzędu na własnym stadionie.
Mateusz Krupa.
Kibice w Wodzisławiu mogą zadawać sobie w tej chwili pytanie, dlaczego tak późno?
Wspomagali nasz zespół w tych trudnych chwilach. Zapraszamy.